Wolverine odczuwa ból za każdym razem, gdy wysuwa pazury, co widać już w pierwszym filmie o X-Men. Dzieje się tak dlatego, że miejsce, z którego wysuwają się jego pazury, goi się po każdym użyciu, przynajmniej w komiksach. Wolverine kiedyś wspomniał, że wysuwa pazury kilka razy dziennie, żeby te otwory nie zarosły. Trochę jak przekłute uszy. Pazury nie tylko przecinają skórę, ale też uszkadzają tkankę. Jednak rana goi się niemal natychmiast po wysunięciu pazurów. Mimo to on ten ból czuje. Każdy inny by go czuł. Po prostu u niego szybko znika. Chowanie pazurów też jest bolesne, bo one nie wracają po gładkiej ścieżce, tylko wbijają się w częściowo zagojone mięśnie i tkanki. W komiksach o Wolverine widać żółty kostium z rękawicami, które mają metalowe suwaki. W niektórych historiach te metalowe suwaki pomagają efektywniej wysuwać pazury, zmniejszając tarcie i minimalizując uszkodzenia tkanek, zarówno przy wysuwaniu, jak i chowaniu. Dlatego Wolverine często wygląda, jakby był ostatni wybierany do drużyny na lekcjach W F U.